Cześć moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmu z cyklu Play to Earn, czyli gier, na których można zarabiać i oczywiście znowu Space Cartel. Na wstępie powiem tylko, oglądajcie do końca, bo mam coś do rozdania oraz nie jest to film o charakterze porad inwestycyjnych, jest to wyrażenie mojej opinii i tego, co się dzieje w świecie Space Cartel. Space Cartel już Wam przedstawiałem i troszeczkę większy opis tej gry powiedziałem, więc cały mechanizm, wszystko musicie zobaczyć moje poprzednie wideo oraz zapraszam Was na stronę Space Cartel, ponieważ tam wszystkiego się dowiecie, a jest też opis po polsku, bo to jest też polski projekt, ale dzisiaj przejdziemy do N F T. Są osoby, które jeszcze nie wiedzą, gry Play to Earn polegają na tym, że czasami trzeba coś kupić, żeby można zacząć zarabiać, czyli jakieś N F T, jakiś, jakąś rzecz do gry, coś takiego. No i tutaj Space Cartel można kupić, ale nie trzeba, bo będzie też można grać bez tego, ale cofnijcie się do mojego poprzedniego wideo, tam wszystko Wam wyjaśnię. A tutaj dzisiaj się skupimy na ringach, na pierścieniach. I te pierścienie niedługo wychodzą, jak widzicie są trzy i one, będzie ich tylko dwa tysiące, będzie je można zdobyć, będziecie mieli szansę wpisać się na białą listę i te osoby z białej listy będą mogły sobie spokojnie kupić, wymintować ten pierścień dwie godziny przed publiczną sprzedażą, a pierścienie na pewno szybko się rozejdą, bo wiem, że niektórzy polują nawet na kilka pierścieni, bo mint tego pierścienia będzie kosztował sto dolarów, a w rzeczywistości później gra wystartuje, może, nie musi, może kosztować więcej, więc na samym sprzedaży można zarobić, ale ja będę używać do grania, ponieważ te pierścienie będą dawały bonusy w grach. Jakie za chwilę Wam powiem. Jak tu widzicie, za chwilkę Wam wszystko opowiem. No i będziemy mogli właśnie tutaj sobie wzmacniać te żetony, które będziemy w codziennych wyzwaniach zdobywać, D M T, i to będziemy później mogli je sprzedawać za realne pieniądze. Na tym to będzie polegało, ale to mówię, musicie się cofnąć do ostatniego odcinka z, ze Space Cartel, żeby tam wszystko to zrozumieć, lub do strony. No tutaj też mamy ten pierścienie będą nam dawały możliwość większego dropu generatora. Generator też będzie taka podstawa w tej grze. Ten generator zawsze będzie warty trzysta dolarów, więc jeżeli ktoś w ten generator będzie mógł wydropi sobie, to ten generator będzie naprawdę też profit dobry dawał. Do tego będziemy zdobywać pył. Dzięki tym pierścieniom codziennie będziemy zdobywać pył. To też w zależności od rzadkości tego pierścienia i to będzie tylko przez sześć miesięcy. To będzie tak zwane pasywne zarabianie. I ten pył będziemy mogli zamieniać na skrzynię, takie od wartości, z wartości od dziesięciu do trzydziestu dolarów w zależności od rzadkości. I będzie można tam też zdobywać części, elementy właśnie do naszej gry, więc tutaj To też będzie takie pasywne zarabianie. No i tak jak tutaj już widzicie, rzadkie pierścienie, sześć procent więcej tych D M T będzie można za zadania dzienne dostawać, większa szansa o sześć procent na drop generatora, sześćdziesiąt pyłu dziennie będziemy dostawać. No i weźmiemy udział w zrzucie tokenów S P C, które też będzie można, no powiedzmy drop na przykład z jednej gry, ja dostałem pięćdziesiąt dolarów i to też nie mało było, tutaj może być mniejszy, może być większy, więc ten pierścień też to będzie umożliwiał. Dostęp do specjalnej grupy na Discordzie, wczesny dostęp do gry, no i inne niespodzianki dla hodlerów. Tak wygląda rzadki, tak jest epicki pierścień. On się różni tym, że ma większe po prostu bonusy, jak widzicie osiem procent i osiemdziesiąt pyłu dziennie. No i mityczny ma po dziesięć procent tutaj tych szans na generator, sto pyłu i tak to wygląda. Będzie można w ogóle na swoją postać założyć dwa ringi, czyli to już też zwiększa nasze tutaj bonusy, dwadzieścia procent więcej D M T z każdego kończonego dziennie zadania, dwadzieścia procent większe szanse na drop generatora i dwieście pyłu dziennie za wyposażenie rzadkiego, rzadkiego pierścienia. A tutaj za dwa raczej chyba, tak? No, zgadza się. Do tego właśnie tak jak mówiłem, mint będzie, jeszcze data nie jest znana, będzie kosztował sto dolarów, będzie ich tylko dwa tysiące. I tutaj właśnie jeżeli będziecie na białej liście, będziecie mieli większe szanse na wydropienie mitycznego, epickiego, więc na tą białą listę się można dostać właśnie dzięki jeden, bo mam ogólnie trzy miejsca na białą listę właśnie na te pierścienie. Jeżeli ktoś chce spróbować swoich sił i lub chce, uważa, że będzie grać i mu się przyda, to Was zapraszam. Jeden pierścień będzie można wygrać pod tym odcinkiem, wystarczy zostawić komentarz biorę udział i spośród tych komentarzy będę losować jedną osobę, oczywiście strona randomowa do komentarzy i tutaj, oraz dwie, dwa pierścienie, dwie, przepraszam, dwie pozycje na białej liście rozdam na moim Twitterze, więc zapraszam Was na mojego Twittera, tam będzie też dwie osoby będą wybrane, czyli razem trzy. Tak jak mówiłem, o pierścieniach już w ogóle się przymierzałem wcześniej, żeby nagrać, a teraz bo, to przyszła taka okazja, że mam okazję rozdać Wam miejsce na białej liście. Ja sam już mam jedno miejsce zagwarantowane ze względu tego, że mam amulety, które były wcześniej mintowane. Cofnijcie się też do odcinka mojego. I jedno miejsce już mam gwarantowane, czyli jeden pierścień już na pewno będę miał. No i ja będę przystępować, tak jak mówię, to nie jest żadna inwe-, porada inwestycyjna, to nie jest namawianie do zakupu. Ja tę grę od września będę mocniej cisnął na moim kanale, ona jest chyba spodziewana pod koniec roku i Coraz dużo, coraz więcej gier Play to Earn wychodzi na rynek, coraz więcej gier, w ogóle to będzie trend niedługo, to będzie mocny trend właśnie gier Play to Earn, na których będzie można zarabiać wszelakiego rodzaju różne sposoby i to jest jedna gra, na którą mam mocno zarzucone moje oko. No i na niektórych właśnie trzeba kupić różne N F T-ki. Już pokazywałem Wam wcześniej gry, gdzie na przykład za pięć dolarów można było kupić jakiegoś N F T-ka i wyciągnąć nawet kilkaset dolarów. To już tylko od Was zależy, ja, to jest tylko charakter informacyjny, ja w tym siedzę, jeżeli coś tutaj pójdzie nie tak lub pójdzie tak, to będę na plus, na minus, to jest tylko moja, moja po prostu, ym, moja opinia. Yy, Chyba tyle. Chyba tyle. Podlinkuję Wam linki. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie pisać w komentarzu. Myślę, że jak będę umiał na jakieś Wasze pytania tutaj z tą grą odpowiedzieć, to będę się starał, ale mówię, odsyłam Was do strony Space Cartel. Tutaj jest Gitbook i możecie sobie w to wejść. Jest po polsku, jak tutaj sobie wybierzecie, jest po polsku i opis, jak ta gra będzie wyglądała, mechanika. Będzie można grać też bez wkładu własnego, ale to właśnie tutaj uczniowie, magowie, takie pierdoły, tutaj wszystko trzeba będzie poczytać i będziecie mieli szansę też bez wkładu własnego grania w tą grę. Tylko po prostu trzeba będzie się zakręcić tutaj to wszystko opanować. Dobra, to tyle na dzisiaj. Zapraszam do wzięcia udziału o białą listę, jeżeli uważacie, że będziecie kupować, będziecie w to grać, a może Wam się poszczęści. Na razie.